Jak na Zakopiance.
O, utrudnienia w Okunince na zakręcie Gomeły, a dokładnie na moście na Włodawce, jak na Zakopiance. Tłumy ludzi, uwaga, omijać teren i jechać przez Orchówek. A ciekaw jestem, jakby była sytuacja taka, że jedzie pojazd, karetka pogotowia czy straż pożarna. Którędy ma się przedrzeć? Ścieżka może rowerowa, ale jak dalej, jak tam nie ma takiej możliwości? No, coś tutaj źle to rozwiązane. Bardzo źle. I zaraz chyba ruszymy, ale trochę to trwało, ponad 3 minuty. Także jak ktoś nad Białe Jezioro albo w kierunku Chełma, to proponuję jechać przez Orchówek. A z tyłu jest bardzo dużo samochodów, też również jest kolejka. O, ludzie jadą i w różny sposób.
Prawdopodobnie, bo budowa dotyczy nowego mostu. Tutaj będzie budowany nowy most na rzece Włodawce. Za chwilę i tutaj będzie kolejka z powrotem.